Siemanko, witanko, siemanko. Daily Challenge sto sześćdziesiąt dziewięć. Wygląda na bardzo łatwy. Wszystkim się udało. E, time najlepszy pięć minut jedenaście sekund. Od Pilipiuka osiem. To już ósmy Pilipuk w tym roku. Spróbujemy. Ogarniemy. Prawdopodobnie to jest mega szybki challenge, no nie, ja się w ogóle nie muszę martwić, tylko trochę jestem taki, wiecie, jeszcze zaspany, nie? <clears throat> Zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy, jedziemy tu od razu, wjazd robimy tu. Dawaj tego konia. Konia oddaj. Pyk, jazda. Koniu, koniu walcz. Koniu, je, jedziesz z tym procarzem. Dawaj, pyk. Ale mam konia, ale super. O, kicia przyszła. Idź, idź stąd, bo tu pies jest. No, bo cię pogoni i będzie płaczu. No easy, easy, teren zajęty. Tutaj kolejny easy. Dobra, musimy tych y, zasięgowych ziutków jakiś dobrać. Dawaj, jedziesz z nim, jedziesz tutaj gościa. Jedziesz gościa tym koniem, dojeżdżaj go, dawaj, szarżuj. Szarżo! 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 A kurde, zrespiły się kolejne jednostki, posiłki. Potrzebujemy więcej ludzi. Dawaj, dojeżdżacie tam gnoja. I pyk, i tu ten budynek teraz rozwalamy. I pyk, i teraz ten budynek rozwalamy. No, ale, ale movement jednostek zapodałem. Kurka, burka, no. Wrogowie się boją na pewno. Ej, dwie miałem zaznaczyć wieżę, a nie jedną. Zbierajcie wszystko, wszystko się przyda. Rozkradnijcie z tego y, świata małego wszystko. Wszystko tam rozkradajcie. Wszyściuteńko. Dobra, idziemy teraz do tych lamusów. Oni są mega potężni, więc trzeba będzie uważać. E, dwóch tych, dobra, jest git. I od razu, od razu tak. Wjeżdżamy tutaj, pełny atak, no nie? I wy, wy tutaj w tego ziutka strzelacie. Pyk, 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 bo on tutaj będzie rozwalał na strzała dosłownie. Do tego, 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 tego. Dobrze, no i o to chodzi właśnie, o to chodzi. Nie, no bez szans były ryby tym razem. Ryby zasrane, y, bez szans totalnie. Wow. E, I w ogóle jeszcze nie jadłem śniadania, ale rozmyślam na ten temat już, bo już kawa wypita została, nie? Wiadomo. Go! Go, bo idziemy na rekord. Tu w ogóle się nie ma co ten. Nie ma się co zatrzymywać nawet. Dokupujemy jednostki i jedziemy z, z gościami tutaj, z lamusami. Daj tego tu, bo on jest bardzo tutaj na plecach im. Rozwala im obrażenia potężne. Kurde, prawie wszyscy zginęli na blisko. Masakra, trzeba dokupić. Dobra, dobra. Yy, tu są sami łucznicy? Kto to projektował w ogóle? Ja pierdzielę. Tu w ogóle znowu jakiś programista, taki sadysta tutaj siadł do tego i mówi, ale zrobię challenge'a tak, że plaga jak zagra, to normalnie, no, zesra się przed komputerem, tak będzie trudno. Pewnie tak było. No, yy, no w sensie... <laughs> Zestresuję się, to miałem powiedzieć. No, yy, idziemy z, z tymi tutaj ziomkami teraz.
Bardzo dużo mam drewna. O, mogę sobie dokupić za to jedzenie na przykład. No dobra, macie. Macie, zbierzcie więcej jedzenia, przyda się na pewno. Ej, bo tu już trzy minuty, to trzeba, trzeba jechać tu z tematem, kurde. No, go, o, tych weźmiemy. Pyk. Dobra, skumulujcie ogień na jednej jednostce, bo one mają pancerze, to nie będą ginąć tak łatwo. Pamiętajcie. Pamiętaj, trzeba ich gradem strzał zasypać. Gradem strzał jak w filmie trzysta, co tam trzystu gości, tylko oni tarcz nie mają. Znaczy tam ci nie, ale ci nie mają, nie? Yy, ło, ci co tutaj, nie, to, to będzie najgorsze, to zostawiam na koniec. Zostawiam na koniec, bo to będzie najgorsze. Na pewno. Dobra, pięciu tych ziomeczków, bohaterów Legolasów. Dawać, Legolasy, go, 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 jazda tam, rozwalać im szyki wszystkie. A wy łuczników ostrzeliwać, szybko, bo oni nam zniszczą pół armii. Musicie się pospieszyć. Oni mają dwa życia, ja pierdzielę, wej, kto to wymy-, kto to projektował? Ja, Jeremy się nie popisał w tym roku, dzisiaj, w sensie. No, dawaj, dawaj, go, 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 dojeżdżacie, bo jednostki się kończą te na blisko. Musicie tam dojechać, gościa. Dobrze. O, tutaj to easy. Tutaj to easy, wjeżdżamy od razu, nawet bez zastanowienia. Yy, wy, szybko, tego medyka zasraj. Albo nie, tego tu, bo będzie tłukł ich bardzo. Bo ma zbroję. No i po zbroi twojej, koleżko, co ty se myśl? Tu, budynek od razu. Nie zajmujemy się medykami. Medycy to farma expa, a nie przeciwnicy. Wiadomka, że tak, wiadomka. Dawaj tam, ciśnij go. Ciśnij gościa. Dobrze, rozwalić ich wszystkich, ładnie, cztery szesnaście, świetny czas macie, jak dzisiaj patrzę, no naprawdę jest nieźle. Tylko ekonomia tu się nie składa zupełnie. Nie dokupowałem jednostek, no i teraz jestem troszkę w plecy. To można wywalić, bo tu nie zbieram, to też. I to przenieść... Co się stało? Nie no, medyk mi przejął okolice. <laughs> Co się stało? Medyk mi przejął chałupę, bo skasowałem domek. Nie, no co to było? Jaki przyczajony skubaniec, no. Ja pierdzielę, wziął mi, przejął cały, cały, ca, cały teren mi przejął, bo stał tutaj, a ja skasowałem domek sobie. Żeby zaoszczędzić, żeby go przenieść, no, w inne miejsce. Czas chciałem zaoszczędzić, bo to se podbiłem poziom trudności niepotrzebnie, a tak bym miał najlepszy czas, to by było to. No, nieźle, ale schrzaniłem. Rozwalcie to wreszcie, ile można bić jeden budynek, no. Naprawdę, guys. Naprawdę, guys. O, kurka, burka, no. Ale dodatkowych łuczników mam za to, więc no, zawsze coś. Zawsze coś. Dobra, dobra, dobra. Eee, kończymy zaraz to podejście. No, cały ten czas, co tam zmarnowałem, to bym miał akurat na... Kurczę. Miałbym tu akurat na teges, y, rozbudowę, no. A, tu taka lipa. Idźcie zbierać żarcie, no. I już pięć i pół minuty. Ja sobie zrobię dobry czas, to jest żaden problem, ale wiecie, no. Już bym go miał, już bym go miał na tym pierwszym podejściu, a teraz jestem w plecy troszeczkę.
Aj, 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 aj. No i sam mu oddałem ten, ten teren właściwie za darmo. No. Nie chcę tutaj wjeżdżać za szybko, bo widzę, że oni mają bardzo dużo mocy. To jest jeden z tych okręgów, co jest taki mega mocarny. No, tam w niego trzeba szybko wjechać na początku rundy. Ja tego już nie zrobiłem, to wiecie. Teraz je lipa. Teraz je lipa po prostu, nie? To już nie ma co się kotłować. O, oni się kotłują. No dobra. No to się kotłujemy razem z nimi. Z każdej strony ich zaatakujemy oczywiście, żeby nie wiedzieli, co mają robić. I go! Szarżujemy na nich. Łuczników proszę mi tu wybijać. Łucznicy najważniejsi muszą zginąć szybko, bo oni potężne obrażenia mają na tych łukach, naprawdę. No. Dobrze. Dobrze, rozwałka totalna. Dawaj tego medyka, wykończyć go. Albo nie, bo się wleczą za szybko skubańce. No, masakra jest. Masakra, jak oni się szybko leczą. Dawać tutaj tymi toporami. Rzucać w tym tłum, tłum ludzi tam. Znaczy ryb, ryboludzi, ale w pierdziel macie. No, no i oficjalnie, oficjalnie bym, miałbym dobry czas naprawdę, a tak jest naprawdę kiepski. Co oni tutaj jeszcze stawiają opór jakiś? Co, co to ma być? Co to ma być? Już budynków już nie ma, już powinniście oddać mi ten teren. Naprawdę. Nie mogą go rozwalić, <laughs> medyka. <laughs> O nie, no co za podejście, ja cię. <laughs> Piąte miejsce, a miałbym pierwsze. No cóż, świetnie poszło, ale ja to zrobię jeszcze raz po prostu. Dzięki, cześć, pa pa.